Trzeci, ostatni dzień Warszawskiego Festiwalu Piwa. Ja powiedziałem extra stout, Jacek powiedział...
Jest extra stout.
Dobrze, bo mówił imperialny stout.
Nazywa się Żytomierz.
No dobrze, przenieśmy się trochę. Jak uważasz Warszawski Festiwal Piwa? Czy jest różnica między tym, co było poprzednio, kiedy byliście w strefie Newcomers na dole, a teraz jak jesteście na pierwszym piętrze?
Tam było super i tu jest super.
Ładnie wybrnąłeś.
Nie, jest, naprawdę było. W zeszłym roku było bardzo fajnie i w tym roku też jest. No ale powiedzmy, no tak już na osłodę, no jest tendencja zwyżkowa. Browar się już chyba tak bardziej zakorzenił na polskim rynku. Jest więcej klientów, jest więcej sprzedanego piwa. Bardzo dobre opinie o piwach, nie o piwie, bo nie tylko o jednym. Także jest fajnie.
Pijemy Żytomierz.
Żytomierz. Żytomierz od Żyta, nie od miasta Żytomierz. Piwo zawiera 25% żyta w zasypie.
Jezu, on mówi od razu to, co miałem zapytać. Jaki przygotowany chyba jest.
No, to jest... Po twoich oczach widziałem, o co chcesz zapytać. Piwo jest nachmielone jednak w stylu amerykańskim. Na 60 IBU Columbusem. Ekstrakt 17. No i jak tu jeden z kolegów powiedział, żyleta.
Nie. Który?
Ziemek Fałat.
No, Ziemek pojechał dzisiaj do domu niestety.
Ale wczoraj był.
Tak. Ja wczoraj, nie wiem, czy ten materiał pójdzie razem, czy pójdzie to oddzielnie. Ja wczoraj powiedziałem chyba Black IPA.
Tak, mówiłeś, że ci się kojarzy z Black IPą bardziej.
Słuchajcie, bardzo duże ciało od żyta, bardzo duża goryczka.
Paloność też spora.
Paloność też sporo. Znaczy, i teraz właśnie to nie jest Black IPA, nie? Bo jednak paloność nie może być w Black IPie.
No właśnie, dokładnie tak. No dokładnie tak. To nas różni od Black IPy.
Ale piwo jest rewelacja. 17 balingów.
17.
Rewelacja, rewelacja.
Przy czym no jest bardzo gładkie i tej 17 no nie czuć.
Przede wszystkim tak, treściwe, czekoladowe, palone, gorzkie, gorzkie. I zobaczcie jeszcze tą pianę. Rewelacja. Trochę podsumowania, Jacku, bo jesteście na rynku już kilka miesięcy. Jak uważasz, czy jednak jaka jest metoda działania? Czy ważniejszy jest rynek regionalny, Wokół Łańcuta, czy jednak właśnie bytość na festiwalach dużych?
Powiem tak. Zarówno to, jak i to, ale o ten rynek regionalny staramy się dbać coraz bardziej. To jest przyszłość. Rynki takie poza Podkarpaciem, to już wszystkie browary chyba poznały. Warszawa jest już taka dość hermetyczna i szczególnie nasze piwa się słabo sprzedają w Warszawie. Właściwie w Warszawie nie ma naszych piw. Ja nad tym boleję. A bardzo dobrze, bardzo dobrze się sprzedają w Krakowie na przykład.
A czy nie czy... Aha.
Nie wiem, z czego to wynika, czy dobrze się kojarzy Łańcut, czy po prostu Kraków się rozsmakował w naszym piwie.
Hmm?
Owszem, jest kilka warszawskich pubów, które na stałe się zaopatrują u nas, natomiast
Ale nie w beczkę. Beczki u was chyba...
no nie jest dużo, no nie jest właśnie tego dużo i tak chcemy tu troszkę podziałać na tym rynku, no bo szkoda, bo jednak rynek jest ogromny.
Znaczy w Warszawie beczki nie ma.
A bardzo dużo warszawiaków tu przychodzi i mówią, dlaczego takiego piwa nie ma w Warszawie? No dlaczego?
Prawda?
No prawda.
To jest pytanie do hurtowników, to jest pytanie do...
Żadna warszawska hurtownia z nami nie współpracuje. Owszem, jedna współpracowała, ale to było jakoś tak symbolicznie. Wiem, że Beka coś tu wozi, ale to nie są ilości jakieś duże i troszkę mnie to dziwi.
Czyli jest jednak ten motyw, że robisz dobre piwo, a nie jest doceniane.
No właśnie. Właśnie. No my troszkę mamy tutaj, podejrzewam, jak większość browarów ma problem z tym marketingiem.
Marketing.
Tak.
Znaczy ja powiem tak, dla mnie podstawowym problemem marketingowym są wasze nazwy. Bardzo oldschoolowe. Nie trafiające do młodzieży. Jak ja patrzę teraz, kto robi rewolucję w Polsce, to jest to młodzież. Młodzież sięga po te piwa.
Masz rację.
Ludzie w moim wieku, oni są przyzwyczajeni do, wiesz, do klasycznych styli, a rewolucja jest robiona przez młodych ludzi i wasze klasyczne nazwy nie trafiają do tej młodzieży.
To na pewno.
Chyba żebyście się pozycjonowali jako browar narodowy, w sensie, wiesz, nie?
Aż tak nie, aż takich ambicji nie mamy, aż takich ambicji nie mamy.
Że taki patriotyczny, narodowy, no.
No taki akurat trend przyjęliśmy. No ale to zawsze jest do przemyślenia. Tak samo jest sporo krytycznych uwag co do etykiet naszych. Ale to wiąże się też z tymi nazwami, to tak no jest.
Uwaga, patrzymy na etykiety. Tak to wygląda. No i nie oszukujmy się, właśnie te nazwy, Przywilej Szlachecki, Pospolite Ruszenie, Chorągiew Rodowa, no nawiązują do tych klimatów bardziej BRJ, bym powiedział, Marek Jakubiak, nie? Czyli ta husaria, te motywy, te klimaty właśnie takie Hurra, hurra narodowe. A mało browarów rzemieślniczych właśnie używa tego typu narracji. Więc ja myślę, że właśnie na tym polega wasz problem marketingowy, że trochę nie trafiacie w segment, nie trafiacie w target.
Myślę, że to jest do przemyślenia. Może trzeba to przemyśleć.
Świetne piwa, no więc poddajemy to pod rozwagę.
Trzeba to przemyśleć. Trzeba to przemyśleć. Druga rzecz, gdzie słyszymy zarzuty, że za mało nowości.
To wiesz, to spokojnie, to spokojnie.
Z kolei my wychodzimy z założenia, że produkujemy, no pewną przynajmniej część naszej produkcji jest powtarzalna właśnie. Chodzi o to, że klient, który się przyzwyczai do tego piwa i on go chce pić na co dzień, żeby on go miał w sklepie, a nie aha, raz mu się pojawiło i dziękujemy. Nie, nie, to troszkę mamy inne tu podejście. Zresztą podobnie jak Pinta, która ma część piw, które produkuje od początku i powtarzają je ciągle. Tak samo te 4-5 piw u nas będą się powtarzały i są.
Jacku, 2017 rok nie jest rokiem nowości, jest rokiem stabilności, także...
No ja mam nadzieję, bo...
I tutaj powiedzmy o tym, co mówiliśmy wczoraj, czyli fantastyczna stabilność piw waszych, czyli piłem Parobka Dworskiego z datą <laughs> chyba 2 miesiące po terminie.
Tak, tak.
Nalałem go sobie, Belgian IPA. Rewelacja. Niepasteryzowane piwo, które smakuje przetrzymywane w warunkach pokojowych, nie w lodówce.
Powiem ci tak, powiem ci, że to są prawdopodobnie takie przyzwyczajenia z czasów piwowarstwa domowego bardzo dobre.
Rewelacja.
Takie przesadne, przesadne wręcz dbanie o czystość, o higienę, o dezynfekcję wszystkiego.
A niektórzy mówili, browar to nie apteka.
To tak, ale to o co innego chodzi. Chodzi o dokładność odważania surowców. No, ale, no nie, jeśli chodzi o czystość, to naprawdę musimy pilnować jak w aptece.
Jacku, chyba czas na risa.
Lejemy, lejemy.
Tylko... A, szkło jest, dobra. Lejemy.
Bo jest ostatnie 4 szklanki.
Tak, słuchajcie, trzeci dzień WFP. I generalnie na stanowiskach browarów pokończyły się szkła. Piwa się też kończą. Jak u was z piwami jeszcze macie?
Mamy. Natomiast RIS się ewidentnie kończy. To jesteś szczęściarzem, bo to jest pewnie jedna z ostatnich szklanek.
Już, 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 już. <laughs> Super. Ładnie to ale piana, ale piana. Dobra.
Ja trzymam, albo ty trzymaj.
Jestem pod wrażeniem piany. Żółto-brązowa, drobna, obfita. Cudo. Ile czasu leżał?
RIS 3 miesiące przeleżał w beczce po Jacku Danielsie. Przy czym muszę zaznaczyć, że jak...
Czyli to jeszcze jest barrel aged.
Oczywiście, jak najbardziej.
No ale zobacz, mówisz nie pogoń za nowościami, klasyka, a jednak barrel aged.
3-miesięczny... No właśnie, no.
No właśnie, wytłumacz się.
Powiem ci tak, my w ciągu roku wydaliśmy 16 piw.
To też trudno powiedzieć, że nie ma nowości. Staramy się, żeby co miesiąc ukazywało się u nas nowe piwo. I tak jest. Szczerze mówiąc, to piwo wcale nie było planów, żeby ono przyjechało na festiwal, ale ponieważ Piotrek pojawił się w browarze przed tygodniem, to była doskonała okazja, żeby zdegustować tego risa. No i jak spuściliśmy go troszeczkę i zdegustowaliśmy, to po prostu natychmiast zapadła decyzja, zlewamy i bierzemy na festiwal.
Rewelacyjnie ukryty alkohol, natomiast słodycz.
No
Skąd ta słodycz?
niestety, no fermentacja poszła tak jak poszła, no.
Znaczy nie wiem, czy niestety. Czyli kwestia...
No niestety drożdże nie dały rady niżej.
Ha! A jakie drożdże?
To były British Ale.
Jest tak zwana słodycz resztkowa, jest na finiszu.
Jest niestety. Piwo stanęło na 10 plato z 25.
Tak. Ale
No jest słodkie, deserowe, natomiast no reszta jest ok.
wiesz, co ja zrobię za chwilę? Zerżnę Żytomierza z Zawisza.
Rzezane.
Bo właśnie nie powiedzieliśmy.
Dodasz mu goryczy.
Zawisza.
Zawisza czarny.
Ale wczoraj mówiłeś, nie będzie w butelkach.
Mógłby być Zawisza. Prawdopodobnie nie, bo jest go bardzo mało. To jest pierwszy risk, którego robiliśmy. Zrobiliśmy go tylko 12 hektolitrów.
Dobra, trzymaj mikrofon, ja to robię.
Jasne.
Docent lubi rżnąć i
Pewnie teraz połowa oglądaczy powie, że profanacja.
tak trzeba robić. Właśnie jeżeli ja uważam, że to jest super trend, który wymyśliłem.
Ale próbujmy, oczywiście.
<laughs> Właśnie, jeżeli teraz tak.
No, to trend jak najbardziej od lat znany w winiarstwie. No dlaczego w piwowarstwie tego nie stosować?
Ta, blendy, nie? Mówimy trochę właśnie agresywnym słowem rżnięte, a jest to po prostu słowo rzezane po czesku, a po angielsku blend.
Rzezane lepiej brzmi.
Więc teraz blendowałem extra stouta, ale ona jest warstwowa, ona jest warstwowa.
Piękną pianę uzyskałeś. Piękna, po prostu fantastyczna.
I teraz tak, mamy mocno palonego, wytrawnego extra stouta, domieszanego.
<laughs> Z dużą goryczką, z dużą chmielowością.
Ja uważam, że to powinno wyjść idealnie.
No, kto wie.
Dobra, uwaga. Nie wiem, zobaczymy.
Nie, to cię nie zabije.
Jacku, może spróbujesz?
Pewnie.
<laughs> Ja pierdzielę. Nie, to nie jest tak, że ja się chwalę, ale... Znaczy, trochę stracił ciała. Piwo jest idealne,
No zdecydowanie musiał stracić, bo zeszliśmy do...
bo z tej słodyczy trochę, nie? Poszło, ale piwo poszło w wytrawną stronę.
Tak. Zapraszamy.
Koderze.
Piotr, przepraszamy pana na momencik, bo musimy do kamery na chwilkę.
Spróbuj piwo z browaru Łańcut. Ale to jest blend.
Piwo, którego jeszcze nie uwarzyliśmy.
To jest blend.
No, dobre. Dobre, bo dodało tej paloności, której trochę brakowało w risie.
No, no, no. No i słodyczy troszkę ujęło nam.
Wielkie perspektywy przed blendowaniem. Blend jest taki, że połowa była ekstra stouta, 10% risa.
No nie wiem, jakie docent będzie miał udziały, jeżeli to piwo zlejemy tak do beczki i wymieszamy.
Dobra.
Nie.
Dajemy to na kran za podwójną cenę. <laughs>
Koder, kilka słów na temat browaru.
No, słucham cię.
Bo Jacek oczywiście tutaj, to jest dusza chyba, wkłada tyle serca, widzę, w browar Łańcut, ale chyba ty też. Jest to też twój projekt.
Tak, to wiesz, młody browar cieszy patrzeć, jak się to rozwija, no. No i więcej roboty jest, więcej wyzwań, nowy projekt.
Czy ty cały czas jesteś konsultantem receptur, czy to trochę już więcej?
Wiesz, no w tej chwili produkcja piwa to nie jest problem. Problem to jest sprzedaż piwa i nad tym się głowimy najbardziej, no i to nam najwięcej czasu i wysiłku zajmuje.
Już z Jackiem rozmawiałem właśnie, że jednak te nazwy piw nie trafiają do młodego pokolenia, bo craft to jest młodzi ludzie jednak.
No, tak.
Craftu nie piją nasze pokolenie. To są wyjątki.
Wiem, wiem.
To są wyjątki.
Ale popatrz, no my jesteśmy stare pokolenie, no i dla nas te piwa są autentyczne, no nie chcemy też na siłę się udawać, że jesteśmy młodymi hipsterami, którzy tam robią nie wiadomo co, no.
Chcesz być autentyczny po prostu, nie?
No.
No ale to jest to pytanie, nie? Kiedy trzeba zejść z obranej drogi, żeby trochę po prostu wyjść na swoje.
No tak, no niestety, no. To są wymogi rynku i cały czas tym się walczymy, no.
No myślimy nad tym intensywnie.
Wiesz, liczymy też na to, że powoli ta jakość piwa się przebije, że może nie będzie to taki spektakularny przełom, ale że powoli będzie szło do góry jako...
Idealistą jesteś, idealistą. Koder, jesteś idealistą. Nie ma szans.
Wiesz, zawsze mamy ten rynek lokalny, na którym w zasadzie no, nie mamy konkurencji i tam to nam zapewnia jakieś tam przeżycie, no. A tutaj...
Niestety na rynku jest ostra walka bez przepychanek. Znaczy <laughs> wręcz po prostu na noże o to, kto się wybije, nie?
No jest.
I oldschoolem, i tym takim poczciwym, tradycyjnym podejściem chyba się nic nie uzyska.
Zobaczymy, no.
Ale chłopaki chcą grać uczciwie i za to im jest właśnie wielkie, wielkie gratulacje. Słuchajcie, no blendujcie. <laughs> Extra Stout, Imperialna Black IPA.
Nie no, docent, bardzo, bardzo, bardzo dobre piwo zrobiłeś.
Ale ja zawsze rżnąłem, ja zawsze rżnąłem.
Ja rozumiem, zerżnąłeś trochę z browaru Łańcut, ale zrobiłeś w sumie dobrze.
No jak Coderowi smakowało, to już dla mnie jest zaszczyt. Także dzięki, chłopaki, do następnego.
Dzięki za wywiad.
Dzięki.
I naprawdę wspierajcie, wspierajcie ich.
Zobaczcie, pijcie piwa z Łańcuta.
Browar Łańcut. Na razie.